Wow! Te drony lecą do Peper.
Widzę, ser!
Friday, czuję się trochę nagi.
Chwileczkę, ser! Leci prawa rękawica! Szczątki! Ognia! Nadlatuje lewa rękawica! Więcej szczątków! Napierśnik! Z lewej strony! Lecą drony.
Friday, co z moją głową?
Buja w obłokach, ser!
Ziemia jest coraz bliżej.
Uwaga! Wszystkie systemy sprawne.
W samą porę. Śpieszę się na samolot.
Nie uciekniesz od przeszłości, Stark.
To się okaże. Peper, słyszysz mnie?
Trochę tu wieje, ale tak, słyszę. Ser, mamy wielką dziurę w kadłubie.
To już stare dzieje. Opowiedz mi o czymś, z czego nie wyskoczyły.
Skanuję. Trzeba ugasić pożar silnika. Doszło do eksplozji w prawym silniku, ser.
Przyjąłem.
System przeciwpożarowy aktywny.
Mniej palących problemów na głowie.
Świetna robota. Ser, autopilot nie odpowiada, a odrzutowiec prawdopodobnie rozbije się w zamieszkanej okolicy.
Załatwię sprawę autopilota.
Peper? Nie! Zabraniam, to niebezpieczne.
Mówi facet, który wyskoczył z samolotu.
Nasz tajemniczy gość się odzywał?
Na razie zbywa nas milczeniem, ale jego ogary drapią nam w drzwi.
Wpuśćmy je. Bingo! Ota!
Wow!
Peper! Friday, co się tam dzieje?
Szukam panny Potts.
Zaktualizuj sobie firewalla.
Nasza znajoma miesza mi w systemie.
Odcięła mnie też od diagnostyki odrzutowca. Nie wiem, co z panną Potts.
Peper, słyszysz mnie?
Lecą wrogowie!
Peper! Peper, zgłoś się! Peper, wszystko gra?
Tony, odzyskałam odrzutowiec.
Ach, oby więcej takich wieści.
Ser, zbliżają się wrogowie.
Friday, co ja powiedziałem? Party diabelstwo. Peper, jak odrzutowiec?
Nie leci już na czołowe z Los Angeles.
Rada Miasta będzie w niebo wzięta.
E, słuchajcie, nie mogę sterować.
Ser, lotka lewego skrzydła jest uszkodzona.
Naprawisz to?
W przelocie. Ugnij się. Wygląda lepiej.
Zlokalizowałam awaryjne lądowisko.
Dzięki, Friday. Peper, dasz radę wylądować?
Za chwilę się dowiemy! Wysuwam podwozie!
Klapy podwozia nie działają!
Oczywiście. Trzymaj kciuki! Możesz działać, Pepper.
Udało się! Ląduję!
Świetnie sobie poradziliście.
Jeżeli nie macie nic przeciwko, skończmy na dziś.
Twoja broń przyniesie ci zgubę.
Ser, wykrywam nową sygnaturę energii.
Więcej wrogów? Dobrze, zaczynałem się nudzić. Ta.
Zagrożenia zlikwidowane. Nasza hakerka chyba jednak wróciła.
Friday? Friday! Wszystkie systemy padły.
Ten duży wrócił.
Nie mogę sterować!
Pepper!
Zniknął z radaru.
Widzę. Przywróć mi łączność.
Systemy aktywne.
Tommy, nic tu nie chce działać!
Ser, zdaje się, że straciliśmy odrzutowiec.
Pepper, znajdź wyjście!
Jasne! Pożar ogarnął kabinę! Utknęłam!
Panno Potts, pod nogami ma pani panel. Jest tam luk. Prowadzi do podwozia.
Znalazłam! Już wychodzę!
Będę czekał na dole! Pepper!
Daj rękę!
Tony! Ech!
To się nazywa przesiadka.
Następnym razem chcę własny pancerz.